Siemaneczko, z tej strony Alex. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam ten mój serwer, czyli te sześcienne przygody. A i możecie słyszeć takie szumy, bo mam małe problemy z mikrofonem, więc dobra, zaczynamy. Więc tu jest regulamin, jak widać. I pierwsze, nie proś admina o opa lub itemy. Drugie, admin to nie taksi, że nie tepa. Trzecie, nie przeklinaj. Czwarte, nie obrażaj graczy. Piąte, nie obrażaj administracji. Szóste, nie czytaj. Będzie jeszcze więcej, ale to dopiero w swoim czasie. O serwerze. Ten serwer jest jak kwadratowa masakra sezon pierwszy. Jeżeli nie oglądaliście, to obejrzyjcie, będzie warto. Jeżeli jej nie obejrzałeś, o to chodzi, że musisz zbudować ładny domek i możesz go zostawić i zbudować drugi i tak w kółko, więc no rozumiecie. Tutaj <laughs> taki dla beki zrobiłem pokój właściciela S12, taki pokoik ładny. Hopa, hopa, ładny. Szafa nawet jest. Ile mamy FPS-ów? 31, wow, spoko komp. Tutaj mamy enchant, jeżeli byście chcieli, ale to chyba nie będzie tego enchantu, bo wiecie, to ma być survival, więc poczekajcie, teraz to nawet zrobię. Będę bez game moda, chyba że będę musiał przylecieć. A, pluginy to są plugins, Boże, co ja piszę, plugins. I mamy Legendary Server MOTD, to kolorowe MOTD. World Border, nie pamiętam, o tym message, że się pokazują takie, no te takie message, World Edit, że możemy sobie wyrównać coś albo coś. Ouch me do logowania, Multiserve Core do innych światów, Permissions X będzie usunięte, bo tak będzie działać. Autosave World, że serwer się sam, że mapa się sama zapisuje. World Guard do stawiania kuboidów, Essentials powinniście znać, Essentials, no i reszta no to samo. A i Multiserve Portals to jest do portali, jak na przykład tu. Wchodzicie tu, żeby przenieść się na mapę serwera. I ta mapa tak właśnie wygląda. Poczekajcie, dam sobie dzień. Taka piękna mi się wygenerowała. Ale powrócić już nie możecie, chyba że komendą spawn. I musicie sobie budować domki. Ja stąd nic nie zabierałem, więc wiecie. Możecie znaleźć. O, kowal. Wow, widzicie, niezłe rzeczy. Ja nic nie wkładałem, mówię prawdę. Wiecie, help. Wow, zombie. Zostawcie, zostawcie ich, zostawcie. Zostaw go, zostaw go, zostaw. Wow, lag. Zostaw, zostaw, no. Coś ci powiedziałem. No wynocha z tej wioski. Sfery.
Dobra, więc no dużo tych rzeczy nawet. No i tak możecie, tak serwer nie wiem. Chyba dzisiaj o 14 go otworzę. Dzisiaj jest środa, 9 kwietnia 2014, więc do 14 macie czas. Tutaj. Oj, przepraszam. Czekajcie, włączę muzykę. Może co piszę. A, i żebyście nie byli źli, że ja niby czytuję, ja sobie potem zabiorę opa i coś będę potrzebował na przykład zrobić, bo coś wam się popsuje, to sobie najwyżej dam opa. O Boże, lagi czasami mam. Ale bo teraz akurat gram na innym komputerze. Tak, mam dwa komputery. <laughs> Jeden laptop, a drugi komputer normalny, stacjonarny. O, na tym stacjonarnym mam więcej FPS. Nieźle. <laughs> Chyba logiczne. O. Jak widzicie, bardzo fajny biom się wygenerował. Tak zwany, tak, no, Mojang go dodał w Minecrafcie 1.7.2. A, i wersja Minecrafta 1.7.2. A ten, o, czekajcie. Sorry, ale muszę. Ten biom się nazywa Taiga. Możecie tutaj spotkać grzyby, a to drzewo, a to drewno jest zarąbiste. Więc z głodu raczej nie umrzecie. Wow, lag, lag! Dobra. Już myślałem, że to jest lag. A to macie, jak widzicie, jak to się nazywało? Bagno, no, bagno. Dobra, idziemy stąd. Hopa, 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 <laughs> Facebook. Krowa, krowa. A, i będzie dwóch właścicieli, czyli jak to się nazywa? Będzie bezimienny, będzie tam odpalał serwer i będzie Arex67. Zapewne ich znacie, to są znani nawet youtuberzy, mają po prawie 50 subskrypcji. No cześć, no cześć. Masz coś? Ha, ha. No. Więc no, serwer, jak widzicie, już zaczyna powstawać do końca i dzisiaj na pewno będzie otwarcie. Dobra, jest client. A, i tam mam do was bardzo wielką prośbę, żebyście nie niszczyli, tylko o to was proszę. Nie niszczcie tego, bo chcę, żeby gracze mogli jakoś tutaj fajnie wchodzić. I na razie będzie, na razie jest, Boże, co ja gadam? Na razie jest chyba z 10 graczy, więc macie jeszcze dużo miejsc, jeszcze są 22 miejsca, więc możecie się zapisywać. I pamiętajcie, to nie zależy od ilości subskrypcji. Możecie nawet mieć 0 subów, a możecie sobie grać. A, i będzie whitelista włączona, więc Trudno. Jeżeli nie... Znowu. Czekajcie. Jeżeli nie jesteście zapisani, to sobie nie pogracie, wybaczcie mi. No, to będzie wtedy nie fair z innymi osobami, co się zapisały. Dobra. To chyba wszystko. Poczekajcie, pójdę jeszcze na spawna. Wszystko? O Boże, lag. Lag, lag, lag. No jak nie nagrywam, to mam 100 FPS. Ponad 100. Tak. Mój brat też nie ma 1000, więc pozdro. <laughs> Więc nara, cześć i cześć.